Każde życie kończy się śmiercią. Więc co ty, kurde, człowieku, chronisz? <laughs> Czołóweczka i lecimy z tematem. Witam cię, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, cokolwiek myślisz na kanale Wujka Porady. Dzięki za wszystkie subskrypcje. No właśnie, z tym chronieniem swojego życia i z tym się baniem. Wiecie co, ja dzisiaj chciałem się z wami podzielić, ja zresztą często o tym mówię i dzisiaj coraz bardziej w, w to wierzę, że no właśnie, że życie w tym lęku, kurde, tak naprawdę to nie jest życie. No, to jest życie, no bo to jest jakieś życie, no. Tylko pytanie, czy to jest okej. Dlaczego ja dzisiaj w ogóle nagrywam ten film? Ja wam powiem, dlaczego nagrywam ten film. Moja babcia, babcia Irka, pozdrawiam cię serdecznie, kochana babciu, eee, zachorowała. Ma dziewięćdziesiąt jeden albo dwa lata, wyjdę na złego wnuczka, no ale okej, no powyżej dziewięćdziesiątki jest. Zachorowała, no i generalnie zaczęła leżeć w łóżku i tak to jej się trochę za-, przestało chcieć żyć, no w sumie to bez sensu tak leżeć w, w łóżku, jeśli już przeżyłaś swoje tyle lat, masz prawnuków, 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 prawnuków. Jest nas trochę dużo. I dzisiaj rozmawiałem ze swoją mamą i moja mama rozmawiała z babcią. I babcia powiedziała coś takiego, że no bo leżała, no i teraz zaczyna wstawać i no gdzieś tam e, siada na taki fotel, który się gdzieś tam na kółka, żeby się przesunąć do okna, żeby coś zobaczyć i tak dalej. I rozmawiałem z moją mamą dzisiaj i to jest taka znowu, kurde, fajna myśl od mojej babci, że <laughs> kurwa, właśnie, że lepiej umrzeć, przesuwając się na fotelu i, i żeby coś zobaczyć, niż leżeć w łóżku i czekać na śmierć. Wow. To jest taka właśnie dzisiaj dla mnie analogia. Ja dzisiaj tak po prostu żyję. Dzisiaj przestałem się bać, że to, co robię, może mnie doprowadzić, nie wiem, do tego czy tamtego. Ja chcę dzisiaj doświadczać. Ja dzisiaj wiem, że życie kończy się śmiercią. Nie wiem, czy już o tym wiecie, kurde, nawet mamy taki kubek fundacji. Dzień dobry, wszyscy umrzemy. To jest coś niesamowitego właśnie, że ja dzisiaj chcę się pozbyć. Nie wiem, że was to tylko zachęcam, ja się tylko ten kanał prowadzę w ten sposób, że dzielę się swoimi myślami, przekonaniami, zrobisz sobie z tym, co będziesz chciał, chciała. Ja dzisiaj chcę się właśnie pozbyć takich lęków, które kurwa są tak naprawdę z dupy, bo one nic nie zapewniają, kurde. Nic nie zapewniają lęku przed tym, że umrę, lęków przed tym, że ktoś mnie źle oceni, lęków i tak dalej. Tego jest pełno, zresztą na pewno wiecie, o, o, o czym mówię. Mam taką wizualizację, kurde, bo ostatnio też się spotkałem ze swoim wujkiem, który ma ponad siedemdziesiąt lat. On mi też dużo fajnych, ciekawych rzeczy opowiedział.
Mam taką wizualizację, że dzisiaj jeśli <laughs> myślę, e, tu nie wypada coś zrobić, albo tylko nie będę robił, bo to, tamto, że jak mam siedemdziesiąt lat, czy osiemdziesiąt, czy dziewięćdziesiąt, jak mi będzie dane dożyć, to karmię sobie przysłowiowe gołębie w parku, czy siedząc, kurde, gdzieś tam w domu, czy leżąc w łóżku w chorobie, nie będę miał takiej myśli, że Jezus, jak porypane, że kurde, rzuciłem wszystko i pojechałem tutaj, czy jak porypane, że kurde, zrobiłem to, czy tamto, że ja będę tego żałował. Ja myślę, że nie będę tego żałował, że będę wdzięczny sobie, że mogłem mieć takie życie, że mam co wspominać, że mam te relacje. Ja dzisiaj w ten sposób chcę postępować. Dzisiaj właśnie ta analogia, ta taka myśl, którą dostałem dzisiaj właśnie od mojej mamy, która przekazała mi od mojej babci. Lepiej umrzeć robiąc coś, co się kocha, niż czekać na śmierć, kurde, w stagnacji. To są moje myśli na dzisiaj. Dobrze mi z tą myślą. Coraz lepiej mi jest ze sobą i to jest bardzo fajne uczucie. Polecam. Buziaki, trzymajcie się. Cześć.